Dzień dobry bardzo. Przychodzę po tygodniu przygody z Fitboxem, z dietą cateringową, z cateringiem dietetycznym, jak to woli. Całe pięć dni za mną. W tej chwili zobaczycie, co jadłam. Pierwszy dzień nagrałam osobno, teraz trzeci, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I jesteśmy w tym punkcie, w którym się teraz widzimy. Mamy wtorek, czternasty styczeń dwa tysiące dwudziesty rok. I co my tu mamy na śniadanie, moi drodzy? Pasta z zielonego groszku z miętą znowu i pomidor, pieczywo. Miętą, błagam, miętą. Śniadanie, krem z kalarepy, obiad. Sznycelki z indyka, kapusta, duszona ziemniaki. Podwieczorek budyń śliwkowy z cynamonem, kolacja, sałatka z kaszy jaglanej z pestkami dyni, dipem ogórkowym. Chciałam zauważyć, że przede wszystkim FITBOX ma problem z poprawnym ułożeniem menu językowo, co trochę boli. No ale cóż, no zdarza się, no, nie to ma być zamysłem piękny wiersz na menu, a dobre i zróżnicowane na jedzenie. Ze śniadaniem będę miała problem. Groszek jest dla mnie niczym kryptonit dla Supermana. Nienawidzę. Spróbuję, ale wymienię na biały serek po prostu. Z, ze startą rzodkiewką i łyżką jogurtu. Może w ten sposób. Witamy się z Fitboxem w środę i mamy migdałowa ryżanka z musem brzoskwiniowym i prażonymi migdałami. Tutaj nie ma błędu, hurra! Należy im się pochwała. E, dalej. Krem brokułowy, spaghetti bolognese z makaronem ryżowym, ciasto dyniowe, placki z buraka yy, i dipem. O Jezu, o Jezu, znowu, znowu coś, czego ja tak strasznie nie cierpię.
Ale spróbuję. Wtedy zjadłam trochę tego groszku, nie było najgorzej, to może i teraz nie będzie e, ten burak taki straszny, jak go sobie w głowie maluję.
Nie będzie ci przeszkadzało, jak będę jadła.
Nie, ja też zaraz będę jadła. E, tutaj z mamą dyskutujemy, że jestem analfabetą wtórnym teraz ja, że tam jest e, makaron razowy, nie ryżowy. No i faktycznie jest razowy, nie ma go za dużo, bardzo dużo sosu, sosu nie do przejedzenia, ale zobaczcie, jaki kawał ciasta. Pójdzie na pół z mamą, bo ja tego nie jestem absolutnie w stanie zjeść i nie chcę tyle zjeść ciasta, bo nie wiem, czy jest na zwykłym cukrze i zwykłej mące. Na ogół nie, na ogół te słodycze są faktycznie fit. Mm. Ale wolę nie ryzykować, bo ja naprawdę na żołądek później źle się czuję, jeżeli mam za dużo węgli w diecie. E, To są te buraki. Oczywiście później zrobię przebity z... Z czego? Z jedzonka. Wiecie co? Ale ja tu nie widzę dipu. Oj nie, oni takie dobre dipy robią. A tu są tylko buraki. Zapomnieli mi pewnie dodać. Jaki smuteczek. To jest y, ryżanka dzisiaj na śniadanie. Znowu mam dwie zupy. To jest dla mnie katorga, powiem wam. Brakuje mi gryzenia w tej diecie. Bo zobaczcie, no co ja mam tutaj gryźć? Makaron? No pogryzę, trochę ciasta pogryzę, ale to wolałabym w konsystencji stałej. Dobrze, że już tylko czwartek i piątek. Tak, czwartek i piątek. I w przyszłym tygodniu w ogóle to będzie ciężko, bo będę w Krakowie. Ale coś wymyślę. Dzień dobry bardzo. Lecimy z kolejnym dniem Fitboxa. Czwartek, piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Na śniadanie pas, paprykarz z makreli, ogórek kiszony, pieczywo, śniadanie krupnik jaglany, na obiad pulpet w sosie koperkowym, fasolka szparagowa z ziemniakami, podwieczorek baton owsiany, kolacja falafel yy, i miks sałat. A teraz zobaczmy, jak to wygląda. Wszechobecny plastik. I tutaj mamy paprykarz z makreli, krupnik. Jego jest tyle, więc całkiem sporo. Mm. Obiad w postaci pulpecików, fasolka szparagowa, podwieczorek batony owsiane. Znowuż jest tego za dużo, dla mnie podwieczorki są nie do przejedzenia. I falafel z miksem sałat. A gdzie mój dip? Dajcie dipa, ludzie. Oni mają takie dobre jogurcik z czosnkiem. Ale myślę, że jakbym nie zjadła połowy batonów, To chyba mogę sobie dorobić dwie łyżki sosu jogurtowego, w sensie jogurt z czosnkiem i koperkiem. I będzie dobrze. No dobra, to jedziemy. Piątek, ostatni dzień przygody z Fitboxem. A w przyszłym tygodniu zaczynamy tydzień z Masterbox. Master? Chyba tak. No i co my tu mamy? Dobrą datę. Na śniadanie jogurt naturalny, owoce leśne, płatki owsiane. Drugie śniadanie krem z szpinaku. Obiad pieczony morszczuk w ziołach, brokuły, ziemniaki. Strasznie dużo tych ziemniaków w tygodniu. Podwieczorek. Podwieczorek. Gryczana tarta z brokułem i dynią. Okej. Okay. <laughs> Kolacja, sałatka z kaszą bulgur, warzywami i kurczakiem. Może ja bym się u nich zatrudniła i robiła im te karteczki, co? FITBOX, jeżeli oglądasz, dużo nie wezmę. Całość wygląda w ten sposób.
Zatem, czy warto? Tak, warto. Czy warto z, te, z tą firmą? Nie jestem przekonana. Bardzo nierówne posiłki. Część była bardzo smaczna, część była po prostu nie do zjedzenia. Nieapetyczna w wyglądzie, źle doprawiona, lądowała albo w koszu na śmieci, albo niestety w sedesie. Jest mi bardzo ciężko o tym mówić, ponieważ jest to jedno z gorszych rzeczy, które może spotkać jedzenie. Wyrzucenie, po prostu wyrzucenie, ale naprawdę nie dało się tego zjeść. Smakowało nijak. Tam, gdzie jakkolwiek byłam w stanie to przełknąć, no to wiecie, łzy w oczach i jadłam, ale na przykład zupa yy, szpinakowa była absolutnie nie do jedzenia. Część posiłków była za to bardzo smaczna, taka, że mm, paluszki lizać. Bardzo się cieszę, bo spróbowałam nowych smaków, których normalnie nie odważyłabym się popróbować, ze względu na to, że wiem, że ich nie lubię, na przykład placki z buraka, które były dla mnie jak kryptonit dla Supermana. Wspominałam o tym nieraz. Nienawidzę grochu i nienawidzę buraka. Tutaj zarówno zjadłam pastę z groszku, jak i e, placuszki z buraka było całkiem niezłe. Bardzo się cieszę, że przełamałam ten mój wewnętrzny stereotyp odnośnie tych dwóch warzyw. Jak również trzeba zwrócić uwagę, że mieliśmy tutaj do czynienia z dietą tysiąc siedemset kalorii na zupełnie zwykłych indeksach glikemicznych. <clears throat> Powiedziałabym, że wysokich, ponieważ e, kilka razy zdarzyło się, iż na obiad miałam ziemniaki. Oczywiście cieszę się, bo są to ziemniaczki, które ja bardzo lubię.
Ale, ale, ale wiem, że powinnam ich unikać. E, czy to źle, czy dobrze? No słuchajcie, waga zeszła. Zeszło ze mnie mm, cztery kilogramy w przeciągu tygodnia. Od soboty do soboty cztery kilogramy mniej. Ja się bardzo cieszę, jest to bardzo dobry wynik i niezdrowy wynik przy okazji. E, nie więcej niż kilogram tygodniowo, takie jest założenie, to jest zdrowe tempo i tak to powinno wyglądać. Nikt mi nie powie, że jest inaczej. Wiem, dlaczego tak się stało. Stało się to tak, że po... Wiem, dlaczego tak się stało. Stało się tak, dlatego, że poprzez cały zeszły miesiąc płynęłam w węglowodanach, tak? Były święta, był Nowy Rok, nie, nie wybierałam rzeczy niskowęglowodanowych. I wiecie, nie ma co tutaj bajerować, że było inaczej, że święto ja tylko jednego pierożka i nic więcej. Nie, absolutnie nie. Normalnie jak każdy człowiek usiadłam do Wigilii i wyszłam od niej naprawdę syta. A, a jak już wejdziemy w węgle, to bardzo ciężko z nich później zrezygnować. Dlatego organizm się oczyszcza i schodzą złogi z naszego organizmu i stąd taki wynik, a nie inny. Bardzo ładny zresztą. Co dalej? Chciałabym przy Fitboxie jeszcze zwrócić na jedną uwagę. Ja go zakupiłam na Grouponie, kupiłam go nieco taniej niż normalnie. sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, coś koło tego. Aczkolwiek był oczywiście drobny druk, którego ja nie zauważyłam i uważam, że to jest bardzo nieuczciwa... E, może nie, nie jest to nieuczciwe, jest to moje gapiostwo. E, ale nie powinno być tego tak gdzieś tam, wiecie, przemycone w treści, tylko jasno powiedzenie. W tym wypadku powiedziane, tylko jasno powiedziane, w tym przypadku za dostawę płaciłam codziennie pięć złotych. Musiałam zrobić dodatkowy przelew na konto za dostawę dwadzieścia pięć złotych. Gdybym sumowała e, Fitboxa z wysyłką, to prawdopodobnie zdecydowałabym się na inny catering z, z Grouponu. Po prostu ten wychodził najbardziej ekonomicznie, od tego chciałam zacząć, ale po dołożeniu kosztów dowozu nie była to najtańsza opcja. W tym tygodniu, w tym tygodniu, który będzie tak naprawdę, zdecydowałam się na Masterboxa. To też jest taka dziwna akcja, ponieważ zdecydowałam się ze względu na to, że ktoś mi wrzucił ulotkę do skrzynki na listy. Wyjęłam zamiast wyrzucić, mówię, o, akurat coś w moim temacie. Sprawdziłam, na ulotce było dziesięć procent taniej, mówię, czemu nie skorzystać? A co więcej, Masterbox ma mm, opcję pudeł-, pudełek z materiałów ekologicznych, więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Jest to koszt rzędu pięć złotych więcej, czyli tak jakby To samo co w Fitboxie, tylko tu płacę za przesyłkę piątkę, a tu płacę za, e, za, za pudełko ekologiczne, które nie będzie się rozkładało dwadzieścia lat. Bo ilość plastiku, który ogólnie przy cateringach dietetycznych jest produkowany, jest zatrważająca. Ja nie wiem, czy to jest dla mnie akceptowalne. Jeszcze gdzieś to tak we mnie nie dojrzało, żeby powiedzieć nie, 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 nie. Bardzo mocno to we mnie dojrzewa, bo naprawdę składając to tak przez tydzień, to tego jest po prostu multum. Multum, naprawdę multum. Ja wiem, że robiąc zakupy i gotując też produkujemy śmieci, ale nie wiem, czy tyle i nie wiem, czy samego plastiku. Przy zakupach sami decydujemy, w jakim opakowaniu kupujemy żywność, nie? No fakt faktem, moja mama jest może nie tyle zwolenniczką plastiku, co nie jest eko istotą i, i zwraca uwagę na to, w jakim opakowaniu wybiera produkty, ale sama ostatnio powiedziała, że no cóż, tutaj chyba trochę przeginamy z, produk- z produkcją śmieci i na to warto zwrócić uwagę. E, no dobrze, ale zmierzając do końca, ponieważ ten film i tak będzie wybitnie długi, w przyszłym tygodniu również będę korzystała z usługi cateringu dietetycznego. Chciałabym osiągnąć wynik pół kilograma tygodniowo i to będzie dla mnie zupełnie zadowalające, będzie fajnym tempem i zdrowym tempem. Kolejny tydzień nie wiem, chyba wrócę do gotowania przez siebie samą, ze względu na to, że będę w kilku miejscach na raz i nie wiem, gdzie powinien być dostarczany ten catering. Tak naprawdę, czy do Krakowa, czy do Rzeszowa, czy do Warszawy. Jeszcze nie wiem. No i cóż, ja mogę od siebie powiedzieć, że to jest dwie stówki tygodniowo, może trochę mniej, ale wyniki są, no, więc gdzieś ja popełniam błąd, mówiąc wprost, bez owijania w bawełnę. No, jeżeli jedząc cudze jedzenie chudne, jedząc swoje jedzenie niechudne, bo pomimo, że zwracam uwagę na co wkładam do, na to, co wkładam do buzi i w jakich ilościach, to gdzieś tutaj coś nie gra. No dobrze, ja już kończę i do zobaczenia za tydzień z podsumowaniem yy, przygody z Masterboxem cateringiem dietetycznym. Buziaki, pa!